O, jaki dziś ładny poranek. Jesteś przeze mnie stworzony, masz podbić inne kraje i masz wojska. Dobrze, szefie.
No spoko Polsko, to zaczynam.
Kurwa, tak znienacka.
No i co mi zrobisz?
Zniszczę cię.
Chcesz się przekonać, jaki nubek?
Atakujemy gnoja.
Pięciu na jednego, matka was więcej nie miała, no ale s.
Kosowo, Macedonia, Chorwacji i o Grecjo i Bułgario i Albanio łączymy się w Jugosławię.
Mołdawia, łączymy się razem.
No oki.
No i git.
Rumun wojna.
Ja się tak nie dam.
O, raczej się dasz.
No i go nie ma.
Włochy, atakujemy Polskę i ten kraj.
Ja też się dołączam do wojny.
Ja też się dołączam do wojny, ale zmienię flagę. Kazachstan, połączysz się ze mną. No oki. Tak jebnąłem, że zabiłem tamte kraje, no ale zmieniam flagę na Z C S R. Dobra, czas wjebać Polsce.
Co tam się dzieje, o kurwa?
Jakieś ostatnie słowo, Polska.
Celipal.
Kurwa, co to było, chyba się domyślam.
Kurwa, jaki szczał, że rozjebałem re wszystkie kraje, co atakowały Polskę.
Dobra, nie podniecaj się tak.
Dzięki U S A za pomoc.
Dziękujemy, Polsko.
Nie ma za co. Czas zmienić flagę na rzecz obojga narodów.
To koniec odcinka, jak komuś się spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i obserwację i dziękuję, kto ten filmik obejrzał do końca.